Dzień dobry, dzień dobry, mamy poniedziałek, witajcie grubaski. Długi weekend minął, nie wiem jak wam, ale mnie się udało znakomicie, wypocząłem. Mimo tego, że bardzo aktywnie, nawet rzekłbym roboczo, aczkolwiek mentalnie i psychicznie bardzo odpocząłem. Także zaczynamy z nową energią, zaczynamy nowy tydzień. Mała zmiana, od dzisiaj będę publikować swoje wypociny po południu wieczorem, mniej więcej o 19 wymyśliłem sobie taką godzinę, bo to będzie już podsumowanie całego dnia. Taka coś w rodzaju dobranocka z tej starszej części. Ktoś, kto pamięta jeszcze dobranockę o 19, no to będzie miał takie déjà vu. A chodzi między innymi o to, że bardzo często mi zadajecie pytania, czy można dodać to, czy można połączyć z tym, a co w ciągu dnia. Ma to konsekwencje tego, że z racji upałów, które funkcjonują dzisiaj i przez ostatni okres czasu, niestety wiele rzeczy u mnie nie jest zaplanowanych i w ciągu dnia się zmienia, także improwizuję, czyli to, co pokazuję, nie do końca ma sens, bo i tak ulega zmianie i w tym momencie nie wszystkie osoby sobie z tym radzą, niektóre się gubią, w związku z tym, żeby nie wprowadzać dodatkowego zamieszania, po prostu będę podsumowywał cały dzień, jak ja improwizowałem, co dodałem, czego nie dodałem, albo co zmieniłem w stosunku do pierwotnego planu. Więc będzie takie podsumowanie, będziecie mieli już pełen obraz tego, jak należy łączyć potrawy, jak należy komponować je, co można, a czego Wam nie wolno. W związku z powyższym dzisiaj nic więcej nie powiem. O tej godzinie porannej zapraszam około 19, umówmy się tak, że wiadomo, że jestem leniwy zwierzak i nie zawsze mi to wyjdzie, żeby to było 19, ale mniej więcej postaram się 19 na dobranockę Wam coś, taki parominutowy tylko podsumowanie dnia, co Michał zjada na diecie, czyli jak można ładnie schudnąć, trzymać wagę, a nawet redukować ją w pełni świadomie, zdrową, konsekwentną dietą. Także zapraszam.